Więc, gdy już dowiedziemy, że odkupienie jest możliwe, będzie się tu aż roić od demonów chcących dostać się do nieba. Potrzebujemy tylko trochę czasu na udowodnienie tego. Może nie idzie nam tak szybko, jak
Hej, szefie.
Hmm?
myślałam, że pójdzie, ale szczerze
Można na słówko?
Co tam chcesz?
Obaj wiemy, że Mimzy nie pojawiłaby się tu bez powodu. Ta suka przynosi kłopoty. Kto wie, jakiego demona tym razem sobie przejebała.
U żadnego, z którym miałbym problem. Wyluzuj, Haskuś. <laughs> Kto w zdrowych zmysłach zadarłby ze mną?
No wiesz, eh, zrobić sobie lekką przerwę. I raczej nikt nie wie czemu.
I nikt nie musi wiedzieć. Nie zadręczaj tym sobie tej swojej puszystej główki.
O, może i masz moją duszę, ale nie jestem twoim kurwa zwierzątkiem.
<laughs> Ależ jesteś. <laughs>
Mocne słowa jak na kogoś, kto sam jest na smyczy.
Co ty żeś powiedział?
Ech, ech. Nie, nic, tylko...
Jeśli kiedykolwiek to powtórzysz, rozerwę twoją duszę na strzępy i puszczę w radiu twoje krzyki jako przestrogę dla każdego gnoja, jaki będzie miał czelność mi się stawić.
Zrozumiano?
Cudnie. Haha, zacna pogawędka, czyż nie? Zawsze miło nadrobić zaległości.